Hej, nazywam się Maciek i pochodzę ze Śląska. Moja historia polega na mojej nieodwzajemnionej miłości. Zacznijmy od tego, że zawsze byłem niedoceniany oraz bardzo nieśmiały, przez co trudno mi było znaleźć sobie miłość. Rozpocząłem sporo związków, lecz wszystkie były bez sensu. Wakacje dwa tysiące siedemnastego roku głównie moja mama i sąsiadka rozpoczęły znajomość. Mama mnie o tym szybko poinformowała, że mają córkę w moim wieku, lecz o rok starszą. Byłem szczęśliwy, ponieważ widziałem ją już kiedyś. Ona była bardzo śliczna, chuda, o długich blond włosach, dziewczyna marzeń. Były już dwa spotkania, jedno u nas, mojej rodzinie i u nich spotkanie. Przez co ją poznałem. Jestem zakochany na zabój. Jakoś nie potrafię się odkochać. Na plus dla mnie jest to, że ta dziewczyna chyba też się we mnie zakochała, lecz nie jestem tego pewien. Walczę o nią już około pół roku, lecz dalej bez skutku. Zastanawiam się ciągle, co ja robię źle. Mam sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, ważę sześćdziesiąt kilogramów. Jestem wysportowany i umięśniony oraz w miarę mądry. Zawsze dbam o fryzurę. Układam ją zawsze przed szkołą, wypadam na miasto, nawet do sklepu, do kościoła i nawet na treningi. Niestety, bardzo rzadko piszemy, co dopiero rozmawiamy. Niedawno był Sylwester, oglądałem film, oczywiście samemu, i dosłyszałem cudowną rozmowę. Błagam, odbierz mi miłość. Zbyt cierpię, dlaczego to tak boli? Ponieważ była prawdziwa, odpowiedział ojciec. Porównałem to do mnie, jak cierpiałem, gdy ona mi nie podpisywała na życzenia z okazji Nowego Roku dwa tysiące osiemnastego, a ona to wyświetliła i przeczytała. Mam nadzieję, że będzie mi lżej po tym wyznaniu. Oraz ona, ta dziewczyna, to przeczyta. Nazwijmy ją T. Pierwsza litera jej imienia. Pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.